Nieustraszony. Z tym nosem to już przesada. Niebezpieczny. Ha, ha! Złodziej! Lekiej odsiadki! Będzie mi was brakowało. Najzręczniejszy ze złodziei. Niefortunnie wybrał kryjówkę. Nareszcie. Co? Ktoś ty? Czee. No dobra, słuchaj, zwykle unikam drastycznych metod, ale widzę, że nie mam opcji. Zaraz strzelę focha. Nie Ona ma szlaban na wieki. Idziesz, blondyna? Aaaa! Aaaa, mi się Ci dwoje są... Luba z żuzio! ...zaplątani. Daj się zaplątać w trzeci wymiar, wkrótce w kinach.